Przejdźmy na lekarkę. Pan radny Słowik, pan przewodniczący zarządu, pan Paweł Luberda i tutaj pan Kongan. Czy może pawilon? Tak, kupiliśmy pawilon, jego funkcje się nie zmieniają, ale nauczenie doświadczeń lepiej jest wybudować przedszkole i dostać uzgodnienia wszelakie na ten dokument, a później jakąś tam część udostępnić mieszkańcom osiedla, zarządowi osiedla, niż odwrotnie. Chociaż jak Państwo wiecie, w świetlicach środowiskowych na terenie miasta i gminy Wieliczka jest ta działalność edukacyjna w pewnych godzinach, a później są zajęcia prowadzone czy przez Centrum Kultury, czy spotkania Rady Sołeckiej, czy mieszkańców danej wsi, czy jakieś występy artystyczne, także to się dzieje. Akurat ten budynek ma taki układ, że można pewne przestrzenie powymykać i nie będzie konfliktu interesu. No wiadomo, że po godzinach oczywiście przedszkola, no bo to, ale nie będzie tak, że ani dzieci wam do waszego pokoju, toalety nie będą wchodzić, ani wy dzieciom, tak? Także tutaj, jeżeli chodzi o 301, już dwukrotnie składaliśmy projekty, ale już wydaje mi się, że jesteśmy na wykończeniu <laughs> tego projektu. Mamy